Siemano widzowie, jestem sarus, to jest kolejny odcinek z gry Ark Survival Evolved na mapie Ragnarok, na D L C-ku Ragnarok. I w tym odcinku planuję, planuję, tak jest, planuję zrobić coś, czego się nie spodziewaliście, a dokładnie oswoić drugiego <laughs> raptora, co tak naprawdę wszyscy się spodziewali, ale tak to miało być takie ten. Tego raptorka na razie zostawimy tutaj, bo w sumie nie, chodź, bo jak coś zeżre, to przynajmniej ty mnie obronisz. Brakuje nam sporo skóry do zrobienia drugiego siodła. Prawie spadłem. I zobaczymy, czy on przejdzie z powrotem. Wlazł, wejść wlazł? Dobra, na spokojnie wyjdę. Dobra, wróciłem widzowie, musiałem no, zrobić znowu nalot na pokój miałem. Ale już jest okej. Weźmy teraz szybko. No, tak zmęczył się, postać się zmęczyła, tu norma. Coś nowego mogłoby się zdarzyć, ale niestety nic się nie dzieje. Weźmy, zjedzmy sobie dwa te mięska i z tym tu weźmy od razu tę resztę mięsa, zgaśmy ogień, żeby nie marnować drewna. Teraz tak, yy, potrzebujemy takiego czegoś znanego jako mięso. Gdzieś od, o właśnie, tu mamy. Weźmiemy i idziemy szybko tam do raptorka. Idziemy do tego. Ciekawe ile ma głodu. Chodź za mną. Trzeba będzie jakieś tam, wiecie, dinki trochę tak pod, pod, podgryzać je. Te takie zwykłe, słabsze. Dobra, żyjemy. Ile to masz głodu? Myślę, że się już uda go oswoić. Chociaż może to trochę być czasochłonne. Nie, dobra, spoko, styka, styka, styka. Idealnie, jego też możecie nazwać pod tym odcinkiem w komentarzu. Zaraz go stąd wypuścimy. Zaraz zobaczmy, co on ma za ten. On ma dobre H P, spoko. No i dobre H P ma tylko. Zaczekaj, jak tam z atakiem? Pokaż ten swój atak. O Jezu. Dobra, widzowie, wróciłem. Patrzcie na tego raptora. Ledwo żywy. Ledwo. Hmm, weźmy mu, dajmy może troszeczkę bardziej w H P. Brać go. Pierdzielona, jeszcze się znalazła mewa tutaj, no. Człowiek no jest. Tam poleciała. No patrzcie, przyleciała tylko po to, żeby mięso ukraść i uciekła. To za frajer. Nie, tu jest! Też.
Mamy cię. Tak, zjedzcie, macie rację. Dobra, co my tu mamy? Możemy ci dać w atak. Tobie możemy dać trochę w atak, tym bardziej. I teraz chodźcie. Przynajmniej nie jesteśmy spragnieni. I mamy sporo skóry, chodźcie. Chodźcie. Idziemy. Come here, my brothers. Dobrze, idziemy. Nie poddajemy się, nie poddajemy się. Kamyczki po drodze pozbieramy. Teraz tak. Siad. O, patrzcie. Plemię, zostaw suba i lajka, pamiętajcie. O, macie, zostaw suba i lajka, więc zostawcie suba i lajka, proszę. Dobra, ty już masz normalny damage, ty to jeszcze nie masz. Ale wezmę od ciebie skórę, od ciebie też wezmę skórę, od ciebie wezmę połowę mięsa, podziel na połowę, trzymaj. Pyry, py, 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 py. Będziemy mogli zaraz zrobić siodło, siodło będzie git. Raz, czego brakuje? Drewna. Drewno potrzebne do siodła? No nic. Mamy już drewno nawet. No i git, widzowie, zaraz będziemy mieli, kurde, taką chatę, że to szok. To ja się trochę pogubił chłopak. Ech, no. Aha, no tak, jak zszedłem, to od razu idzie. Co za bałwan. Dobra, lecimy. Troszeczkę trzeba pod-, podfarmić mięska, więc będzie pożądalu. O, możemy już mamy pierwszy cel. Joink! Więc jest git. Idziemy dalej, co my tu mamy? Tam widzę kolejnego Troodona. Nie wiem, czy tamten się pozbierał po poprzedniej walce. Chodź tu, gnido. Kurde, te Troodony mają strasznie duże levele. On już się wyleczył, widzę, to więc git. Teraz tak, ten jest zmęczony, to z niego zsiądziemy i zaraz mu się energia zregeneruje cała. No właśnie, jak widzicie, o jak to jeszcze szybciej się regeneruje. Idziemy dalej. To jest Bronto, Bronto nie robimy nic. Tutaj jest ta krowa, tutaj iguanodon, tutaj taki mały, tylko też nie chcę, bo szkoda mi go. Dilo mamy. Aha, S M S jeszcze trzy oczywiście. Czekajcie chwilę. Kurde, co chwilę mi coś przeszkadza, ktoś przeszkadza w nagrywaniu albo coś. Idziemy dalej. Dobra. Widzicie, jak to jest nie mieszkać na swoim tragedię.
Dobra. Ile mamy chityny w tym raptorku naszym? dwadzieścia. Ty masz który level, kolego? To czterysta. Oj, nie, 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 nie. Tutaj parazaur też fajnie. W sumie dobrze by było go zabić, ale te raptory go zeżrą. Więc będzie mniej lutu, więc też niezbyt dobrze. Zostawmy go na razie. Dobra, widzowie, patrzmy, czy nie ma tutaj żadnego fajnego dinka do zagryzienia, na którego byśmy mieli szansę. Parazaurów tu bardzo dużo jest, ale... A w sumie dawaj go. Dobra. Gdzie idzie? On się zesłać jeszcze musi, dobra. Sprawdźmy. Ankylo! Ankylo by nam się przydał na pewno. Taki weźmy może jakiegoś na niższym levelu. dwudziesty. To nie jest w porządku. Może nam się udać go oswoić nawet. Nie, stój! Tego bierzcie. A ty jesteś mój, chodź tutaj. O! O nie! Umieramy chyba. Oby nam raptory nie, nie zdechły. Dobra, raptory nam umierają. Uciekamy stąd, ziomeczku. Coś ty robisz? Jezus, jeden przynajmniej przetrwał. Gonią, ty, no te ankylo, zapomniałem, że one są agresory. Dobra, dajmy mu mięso, niech zeżre. Raptory tako nie są łatwe do znalezienia. <clears throat> Idą dalej w naszą stronę. Będziemy musieli zgarnąć tego naszego raptora poprzedniego. No wybaczcie widzowie, niestety tamten raptor R I P. Możecie napisać znicz w komentarzu. Dobra, ja chwilę zrobię cięcie, widzowie, muszę iść na chwilę. Powróciliśmy. <clears throat> O, wybaczcie. Powróciliśmy i możemy teraz w aktualnym momencie opłakiwać śmierć naszego jednego z raptorów, ale przynajmniej mamy jeszcze jednego. Weźmy, zobaczcie, weźmy go trochę dokarmmy.
Żeby nam nie umarł, w razie czego za szybko. Te karbonamysy trzeba jakoś... Tfu! Ankylosy trzeba jakoś tak, wiecie, złapać, no nie? I wtedy je oswoić, no nie? Ale na razie jesteśmy za, za niski poziom mamy. Poza tym, hmm, no sprawdźmy. Anky... No, trzydziesty szósty poziom, a mamy? Hmm. Czekaj, pod V-ką mam. dwudziesty czwarty. <laughs> No. Trochę nam jeszcze brakuje do poziomu tego. Dobra, idziemy. Muszę się ogarnąć, bo ja po dłuższym czasie wróciłem do, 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 do gry. Chyba w tę stronę powinniśmy iść. Tutaj gdzieś umarliśmy przez te ankylo. Musimy znaleźć ciało tamtego raptorka i je zgarnąć. Z siodłem razem oczywiście. Ale ładny tekst tego osoby. Hmm. Nie wiem, nie widzę żadnego ciała. Niestety, straciliśmy trochę rzeczy właśnie, to jest najgorsze. Też chityny. Hmm. Nie no widzowie, no chyba nie znajdziemy go. Weźmy, dajmy sobie może w ekwipunek. O, widzę go. Kaczemy do niego. Jakby ten stegozaur raczył zejść stąd, żebym go przypadkiem nie chlasnął. Byłoby o wiele lepiej. Skóry za dużo nie dostaliśmy z mięsa. Weźmy to do jego ekwipunku. To weźmy ze sobą lepiej. Chwila, uno momento. Dobra. Pójdźmy tu. Zobaczymy, co tutaj się znajduje. Bo żadnego agresora nie było. Bo nie poradzimy chyba sobie raczej z tym tylko jednym raptorem, który ma mniej damage'a. Tu jest strike. Hmm. Patrzmy, popatrzmy. Nie ma żadnego raptora. Najgorzej. Ale bym sobie swojego raptorka jednego jeszcze. No dobra, możemy wracać w <clears throat> tym momencie do bazy. Możemy wracać do bazy i, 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 i skończyć tam budowanie. To więc ja wam... O, czekajcie, czekajcie.
I tego dudu jeszcze trzeba zjeść. No właśnie. Dobra, zejdźmy z raptorka, weźmy mu, dajmy dwa mięska, wejdźmy na niego. Oj, widzowie, widzę, że jest bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Po lewej tam. Trzeba iść stąd, żeby nas nie zjadł Therizino. Tutaj dwa już są nawet niedobrze. On ma level upa, dajmy mu H P. Dobra. Wracamy do bazy i tam się zajmiemy. Widzimy się za chwilę. O matko, jeszcze Therizino na drodze stanie, no. No w sumie i tak trzeba będzie go prędzej czy później odgonić stąd, więc... Chyba teraz będzie dobry moment. Uuu, u, dostał, dostał. Myślałem, że nie trafiłem go. Tu jest ten bęcwale. Jest dosyć szybki, ale to jesteśmy po prostu przyzwyczajeni, to dlatego tak szybko się wydaje, że się chodzi. Wydaje się, że chodzi. Dobra. Chyba go zgubiliśmy. Więc możemy sobie wrócić na spokojnie do bazy. No tu jest. Ale co najlepsze, takich zwykłych dinków nie zaatakuje od tak, bo mu się nudzi, tylko zaatakuje nas. No nie, jak my jesteśmy na dinku, to nas zeżre. Znaczy zabije. Dobra, miejmy nadzieję, że w domku naszym nic się nie zrespiło złego. <clears throat> Tragiczna małpa. Uhu. Dobra. Przydałoby nam się jakiegoś takiego towarowego, można nazwać tak? Towarowego? Przepraszam, towarowego dinka oswoić. W sensie takiego, wiecie, co ma dużo miejsca w ekwipunku. Czyli karbonemy, salon jest zbyt, zbyt wolny. Trajk mi się wydaje, że byłby dobrą opcją, żeby go oswoić. Weźmy, zabierzmy z niego te wszystkie rzeczy. Nie chcemy go spowolnić aż tak chyba, nie? To oczywiście strzały tutaj rzucę. Dobra. To odłożymy, to odłożymy, to, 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 to. Dobra. Ognicho weźmy na razie tylko to. I zajmijmy się też przy okazji tutaj czymś. Coś, coś, coś co tutaj możemy sobie... Hmm.
Kusza, pika, tylko nam się tyle to przyda. Może prymitywny jest efektywny w analizowaniu flory i fauny na krótkim dystansie. Nie. Dobra. No to co możemy zrobić? Chyba możemy powoli już kończyć odcinek, a zobaczymy się w następnym. Razem z naszym raptorem. Możecie go nazwać, tego bo to bohatera, który przeżył naszą wojnę z ankylo. W komentarzach nazwijcie go, a ja będę czekał na wasze odpowiedzi. Więc no, trzymajcie się i cześć.